W programie Odważni Bohaterowie. Dzisiejszym gościem jest Ernest Nemeczek. Dzień dobry, Erneście. Dziękuję, że zgodziłeś się na udział w programie. Zadam Ci kilka pytań. Jak się czułeś, gdy złapałeś Gerebę na zdradzie?
Byłem zdziwiony, nie sądziłem, że on może coś takiego zrobić.
Przedstawiam Wam, drodzy telewidzowie, Ernesta Nemeczka, który urodził się i mieszka w Budapeszcie, stolicy Węgier. Ma 11 lat, chodzi do tamtejszej szkoły, gdzie ma wielu przyjaciół i spotyka się z nimi na placu przy ulicy Pawła, zwanym Placem Broni.
Dobrze, zaczynajmy. Kiedy założyliście Związek Zbieraczy Kitu?
Założyliśmy go w 1889.
Drogi Nemeczku, dlaczego tak nazwaliście ten związek i w jakim celu?
Założyliśmy go z kolegami, to znaczy z Bejsem, Kolnajem, Czelem, Richterem.
Jak się czujesz, gdy byłeś chory?
Czułem się słabo, ale mimo to poszedłem na plac broni i dopomogłem moim kolegom w wygranej.
Fantastycznie. Jak bardzo nie lubisz Feriego Acza?
A teraz wyobraź sobie odległość od Ziemi do Księżyca i podwój to.
O matko.
Jak się czujesz w roli jedynego szeregowca?
Czuję się dobrze w tej roli.
Kto jest twoim najlepszym kolegą?
Moim najlepszym kolegą jest Boka.
Mam kolejne pytanie. W którym rozdziale Penny o związku?
A ty wiesz o tym? W jakim związku?
Związku.
No na pewno tego nie.
Na pewno to dwa.
Tak, to jest pewne. Czy to jest tak?
Boka miał 14 lat.
4 punkty i 5.
Imię i nazwisko autora książki. Ferenc Molnar.
A jak się pisze? Kto zostawił otwartą bramkę na placu i
Boka.
No nie.
się do tego Boka.
Czego Boka. Boka.
Boka.
Boka.
Co Nemeczek zrobił po bitwie?
Umarł.
Umarł.
Nie.
No ale umarł, no.
Czekaj, do domu.
Kto dowodził końcowym Placu Broni? Boka.
Wow.
A imię?
Ale trudno. Janusz.
Janusz.
Dobra.
Janusz.
Janusz.
No to
Rzucaj sobie.
Ale teraz wy nam rzucacie.
No.
No właśnie. Chwileczkę, zaraz wam rzucę, czekajcie.
Dobrze. O, już doszło, już nie.
No bo ja
Ja rzucałam.
Ja nie wiem.
Uwaga.
Czekajcie,
Ile lat miał Nemeczek? 11.
11.
Dobra.
Traf we mnie.
Gabrysia, czytaj.
Przeczytaj sobie rękę wyciąga. Ja nic nie wiem. Imię i nazwisko zdrajcy.
Gereb Deżo.
Deżogerem.
Okej.
No to tak, uwaga!
Ty, ja mam za wcześnie.
Będziecie wrogami do końca życia.
No. A to Kogo siostra szyła chorągiew?
Nie. Ej,
Ale...
Czele.
Ej, to oni mają odpowiedzieć.
Czele?
Nie.
Nemeczek. Czonakos.
Nie.
Nie, ja
No to już.
Odpowiedzieć?
Boczka.
Nie, nie.
Baraba. Barabasz?
Baraba.
Baraba.
Tak.
Mój Baraba.
Nie.
Ostatnia szansa.
A jak
Barabasz.